Nowe questy są już aktywne, tym razem do zdobycia są 3 czapki i bronie. Jeśli wspierasz nasze serwery VIP-em, to dodatkowo możesz zdobyć jeszcze jedną czapkę. Liczba nagród oczywiście ograniczona, czyli kto pierwszy, ten lepszy. Ogólnie od startu nowego systemu questów udział w nich wzięło prawie 700 graczy. Jeśli macie jakieś wątpliwości, koniecznie obejrzyjcie filmik o systemie zadań, tam wszystko jest wyjaśnione, link do niego w opisie. W czwartek między godziną 17 a 19 odbędzie się losowanie czapki unusual, które było zapowiadane. Fajnie jakbyście byli, bo jeśli będą jakiekolwiek wątpliwości i nie będzie możliwości z wami komunikacji, no to tak jak ostatnio losujemy kolejną osobę. Również w czwartek umieszczę informację, o której dokładnie godzinie odbędzie się live. Oprócz losowania musimy coś porobić, więc planuję wspólną rozgrywkę na serwerze for fun z kilkoma trybami, który był ostatnio zapowiadany, ale to jeszcze zobaczymy. Ciężko jest mi cokolwiek zaplanować, bo każdego dnia może znów coś zaskoczyć, co przełoży wszystkie plany. No niestety. Tymczasem uważajcie na siebie i nie pozabijajcie się na lodzie, jak ten nieszczęśnik z Warszawy. <laughs> Cześć.